Jeśli myślisz, że największymi wygranymi kryzysu migracyjnego są imigranci, to, drogi widzu, złap się krzesła, bo przed tobą prawdziwi mistrzowie tego hotelowego pokera. Ci, co nie muszą uciekać pontonem, oni śpią na pieniądzach. Przed wami korporacje z kontraktami.
Mają rozmach, skurwysyny.
Clear Springs Ready Homes. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zarobić miliard funtów bez robienia czegokolwiek sensownego, oto recepta. Bierzesz pieniądze od rządu, upychasz imigrantów w tanich hotelach, nie robisz remontu, ale wystawiasz fakturę jak za Hiltona i voila, jesteś w Sunday Times Rich List. Serco. Nazwa brzmi jak lek na sraczkę, ale to firma od wszystkiego. Od więzień, poprzez szpitale, po zakwaterowanie migrantów. Rząd im płaci, oni się optymalizują, czyli najtańsze jedzenie, jak najmniej sprzątaczek, ale fakturka z sześcioma zerami? Oczywiście, że jest. Mears Group, jeśli nie słyszałeś, to dobrze, bo oni też nie chcą, żebyś o nich wiedział. Cicho, bez rozgłosu, ale z kontem, które rośnie szybciej niż liczba wniosków o azyl. Razem te firmy zgarnęły ponad trzy miliardy funtów tylko w jednym roku, a wszystko to dzięki magicznemu słowu kryzys. Bo nic nie otwiera kieszeni państwowych jak kryzys humanitarny i wiesz co? Nie ma i nie będzie żadnego motywu, żeby ten kryzys się szybko skończył. Im więcej ludzi na łódkach, tym więcej kontraktów. Im większe przeludnienie, tym wyższe stawki. To nie system pomocowy, to perfekcyjny biznes model.
Cztery sztaby pan Lipski, jedna sztaba Siara.
Dlaczego tak nieporówno?